Okej, witajcie w kolejnym odcinku z Little Big Planet. Kontynuujemy naszą przygodę, w której musimy dojść do babci Pudzi. Dobra. Nie będziemy się męczyć.
Daj mi spokój!
Polecimy sobie bezpośrednio. Wow. Bezpośrednio dalej, kontynuując przygodę. Tu chyba będziemy musieli walczyć z takim ala bossem.
Doigrałeś się!
O, no i nas zabił. Dobra. Sparzył się.
Zostaw go!
Rozgrzejemy sobie tu. Dobra, drugi raz trafiony.
Nie!
Rozgrzejemy znowu. Dobra. Czyżby po bossie już?
Jak śmiesz!
Tak szybko? No i bardzo dobrze. Kolejny poziom ukończony. Na sto procent. Bez utraty życia było przecież. A nie, raz, raz zginęliśmy, dobra. Wszystko pasuje. No więc działamy dalej.
Co nam przyniesie historia?
Witaj, mamciu! Niutek! Mogłam się domyślić, że maczasz w tym paluchy! Nie wierz w żadne jego słowo. Omamił cię. A taki był z niego słodziutki szczap.
O, daj spokój, mamciu, przecież trzeba ich uwolnić. Pomyśl, co można zrobić z ich kreatywnością.
W życiu! Zapomniałeś, co powiedział twój ojciec? Pod żadnym pozorem. Nigdy! Nie otwieraj wieczka!
Czyżby uwolnił te gnomy? Czy, czy, czy trolle, czy co to było?
Coś ty narobił, głupcze! Skazujesz Bunkum na zagładę!
Zagłady? Nie, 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 nie. Z tytanami u boku mogę przemienić Bunkum w najbardziej sielską i anielską krainę i magisfery. Nie dokonałbym tego bez ciebie. Dalej, tytani! Sprawmy, żeby Bunkum było Bunkum! O, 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 o. Sorry, Bunkum. Mała zmiana planu. Chyba jednak wolę was unicestwić. <laughs> Bywaj, mój druhu.
No i tyle. Wpadliśmy w przepaść. Chyba będziemy musieli uciekać.
Mój dom! Moje kicie! Coś ty zrobił! Sprowadziłeś Niutka na manowce!
No to nie ja.
Biedny Niutek! To ci on by nawet muchy nie skrzywdził. Sfiksował biedaczek. Musisz go uratować przed nim samym. I przy sposobności ocalić także Bunkum. Chodź, podążaj za mną. Nie dasz rady pokonać tytanów samotnie. Takie nędzne chucherko jak ty nie ma żadnych szans. Musisz obudzić dawnych bohaterów Bunkum. Od Soka, Togla i Słupa. Nie będzie łatwo. Twoja przygoda rozpocznie się w głębi druzgolasu. Na rozległych moczarach.
Damy radę. Na pewno. Dobra, pierwsza mapa zaliczona. Polecimy sobie drugą mapę. Nie, nie, gramy sami. Ale nie chcę pomocy żadnych innych tam ludzi. Już mówiłem, że jeżeli będę chciał, to sobie zagram z kimś znajomym. No tu historia opowiada się dalej.
Jesteśmy zgubieni! Zgubieni! Jak tak dalej pójdzie, nie uratujemy Bunkum! Chwila! Wiem! Uratuje nas organizotron! Proszę, weź to i posłuchaj.
Co za...
Kiedy lista rzeczy do zrobienia ciągnie się jak prujący sweter, przyda się jakaś pomoc. Kiedy strażnicy małej i wielkiej sfery chcą ci przydzielić zadanie, organizotron ochoczo je dla ciebie zanotuje. Przytrzymaj przycisk trójkąt, aby go otworzyć. Używając lewego drążka możesz przejrzeć to, co już udało ci się odhaczyć, a czego jeszcze nie. Naciśnij przycisk akcji, by przeanalizować wybraną czynność. Naciśnij przycisk menu, żeby wyświetlić wygodne wskaźniki, które pokażą ci, gdzie należy się udać.
Okej.
Jak zwykle stuknięcie w przycisk wróć zamyka organizotron. A ty możesz wrócić do swoich knowań i machlojek, o których podobno nie mamy pojęcia.
Dobra. Nie ma problemu.
Mamy namiary! W drogę!
No to lecimy.
A więc tak wygląda Druzgolas? Te bagna były niegdyś filmową stolicą Bunkum. Porozmawiaj z Cezarym Fryzurą. Trochę ześwirował, ale wie, co robić.
Dobra.
Z odsokiem u boku powstrzymasz tych przebrzydłych tytanów i uratujesz mojego Niutka.
Mam nadzieję, że nam się uda. Nowy obiekt. Czy tam jesteśmy w stanie wskoczyć? Nie.
Dinozaur.
Pewny krok.
O, Cezary Fryzura.
Zwycięski uśmiech, dramatyczna pauza. Cezary Fryzura, aktor gwiazdor fachura. Dalej, mała, daj ją bliżej, bliżej. O tak. Jest pięknie. Kamera nie kłamie. <laughs> Szmatko szkrabku. Szukasz od soka, tak? Najpierw musisz znaleźć trzy kule od soka.
Dobra, znajdziemy.
Gdy bohaterowie Bunkum pokonali tytanów, stracili motywację. Stracili też swoje kule i wrócili do domów. Od tego czasu słuch po nich zaginął. Z czasem wszyscy zapomnieli o kulach, oprócz najstarszych i najfajniejszych mieszkańców Bunkum. Na szczęście Cezary Fryzura wie, gdzie ich szukać.
Że niby. Że niby to ty.
<laughs> Jedną znajdziesz w silnie strzeżonym forcie. Będziemy musieli się tam zakraść. Druga znajduje się w mrocznym sercu Imagisfery. Trzecia skrywa się w gałęziach wielkiego drzewa. Obyś nie zdębiał, szukając jej. <laughs> Gdy znajdziesz kulę, wróci ona na swoje miejsce w kapliczkobramie.
Ma radę.
Znajdź wszystkie, a brama się otworzy. Nie martw się, mały, będę na podorędziu.
Nie ma problemu. To lecimy najpierw tu może, co? Okej. Dobra.
Uuu, wyglądasz mi na osobę, która zna się na modzie. Ja mam na imię Zum Zum, a to mój salon mody. Twoje bystre oko na pewno dostrzegło już znajdźko dzwonki rozrzucone po bunkum.
Oczywiście.
Zbierz je, przynieś tutaj i wydaj w moim sklepie. Mamy wspaniałe promocje, które zadowolą każdego klienta. Przyjdź do salonu mody u Zum Zuma już dzisiaj.
Damy radę. Ale ja chciałem iść tam dalej. No, rozumiem, że to muszę skoczyć tu.
Ostrożnie, strażnicy tego fortu są niebezpieczni. Najwyższy czas na scenę akcji, młody.
Ale czy tam skoczę jakoś?
Nie oddalaj się, rób to, co ja, a kula będzie nasza.
Dobra, niech wróci. Rozbujajmy się. Dobra, mniejsza to. Lecimy tu. Zobaczymy, co tu się stanie. Nawet nie wiem, ile to jest poziomów. Ale nikomu to nie szkodzi. Dużo dialogów jest, więc przez to się też za dużo nie odzywam. Bo chciałbym, żeby to się opowiadało samo. A ja będę sobie tutaj komentował tylko podczas, podczas już typowej rozgrywki. Dobra. Czy ja mam takie naklejki? Ale chyba nie mam. Dobra, no skoro nie mam, to lecimy. Cezary.
Musimy ostrożnie stąpać, mój cichy towarzyszu. Strażnicy nie lubią intruzów. Potrzebujesz szerszego repertuaru, aby zdobyć tę kulę, szmatko szkrabku. <clears throat> Mam wielki zaszczyt zaprezentować państwu piłkopor.
Wow. A cóż to?
Chodź tu i weź go. Świetnie. Otwórz kieszeń, naciskając przycisk wróć. Użyj prawego drążka do celowania. Strzel piłkoportem w panel teleportacji, wciskając przycisk R jeden. Zbierz te bańki i biegniemy dalej.
Dobra. Mam nadzieję, że teraz będziemy mogli lecieć dalej. Dobra, czyli na tych niebieskich polach.
Pojawiło się kilku niezapowiedzianych gości. Przywitajcie ich jak należy, jeśli wiecie, co mam na myśli.
Dobra, wejdźmy tu do góry.
Widzisz, jak łatwo poszło?
No.
Lada chwila zdobędziemy kulę.
Mamy wszystko. Szczelimy tam. Dobra. Przeszliśmy. O.
Nie potrzebujesz kaskadera, prawda? Odbijaj się od jego mózgu, żeby go pokonać.
Genialnie.
Uważaj, strażnicy! Nie wierzę, że to mówię, ale... Zejdź ze sceny!
No nie gadaj, że muszę się tu cofnąć. No dobra. Dobra, cyk. Dobra, zginęliśmy drugi raz, bez sensu. Ale już pomijając ten fakt. Skoczymy tu. Skoczymy tu. Skoczymy tu.
To światło ich przepędzi.
Dobra, jedziemy.
Intruzi nie mają żadnych szans. Absolutnie żadnych.
Pójdziemy dołem. Okej. Załadujemy tu. Idziemy D trzy. D trzy. I lecimy dalej. Aj.
Dobra, zginęliśmy. Ale to nie szkodzi. Strzelimy, jak to będzie u góry. Dobra, mamy checkpoint. Serio? Nowy obiekt dźwiękowy. Cyk. O. Kolejny checkpoint.
Nie tak szybko! Mam nadzieję, że nikt się nie połapie, że można się prześliznąć przez te kanały wentylacyjne.
Dobra.
Au!
Wybierzemy to. Przeskoczymy to. I lecimy dalej. Pyk. Pyk. Dobra.
Kto zrzuca te żetony? Nic nie widzę!
Dobra, kolejny checkpoint.
Intruz kieruje się w stronę kuli. Zatrzymaj go. Uderz. Kopnij w kostkę. Zrób coś.
Dobra. Trzeba włączyć prąd. Okej. Cyk. I lecimy dalej.
Żetony w dół, stawka w górę.
O-o.
Koniec z tobą, koleżko!
Aha, dobra. Już wszystko wiem. Po prostu to jest bardzo szybka teraz kwestia.
Musimy zjechać tu. Aj. Ale przynajmniej wzięliśmy naklejkę. To lecimy dalej. Zobaczymy, eee, czy teraz nam się uda. Pyk. Lecimy, cyk. Hop. Cyk. Lecimy tu. Cyk. Zjeżdżamy na dół. Skaczemy, skaczemy. Skaczemy. Chwytamy się i jedziemy dalej. Dobra. Dobra, jakiś safe otwieramy. To jest chyba kula tego od soka. Udało ci się znaleźć kulę od soka. osiemdziesiąt siedem procent. Zawsze coś. U mnie słoneczko wychodzi. Marzec zapowiada się bardzo ciekawie. Pod każdym względem oczywiście. Dobra, zobaczymy, co teraz nam tutaj historia yy, pokaże jeszcze. I będziemy kończyć ten odcinek. Ale najpierw dowiedzmy się, co z tą kulą.
Z piłkoportem dostaniesz się w każde miejsce. O tak, baby. Wracasz po więcej? Szukasz baniek nagród? Nie przeszukałeś już tego miejsca?
Przeszukałem, przeszukałem. Dobra. Myślę, że możemy wracać.
Dobra, jeden mamy.
Masz kulę? Bomba! No to jeszcze dwie, szmatko szkrabku.
No to jeszcze dwie. Okej. O tak. O tak, dobra. Mamy tą pomponator. I mamy to coś. Dobra. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam po więcej już wkrótce. Do zobaczenia, do usłyszenia. See ya.